Siema, siema, z tej strony, jak tu widzicie, Spidey. I jeden widz poprosił, żebym nagrał tą grę. Jak chcecie, żebym ją nagrywał tak ogólnie, to okej. I macie po prawej ankietę. Czy chcecie, żebym... Jezu, a nie wiem, jak tym się steruje. A dobra, trzeba telefonem steruje. A ja będę sobie zmienił ustawienia, dobra. Mi się nie podobają już ustawienia. Oczywiście zdobywam tam jakieś grzybki na tym, po co one są, ale dobra. Aha, dobra. Słuchajcie, bo ja tak ogólnie nie wiem, bo mi jeden widz przesłał. Jezu! Co ty robisz? Jezu. Nie, no ja nie mogę, to już mnie denerwuje. Leć pan, no nie do góry. Tam już mi tutaj. No w końcu. Ostini. Pokémon. Super, super, mnie to nie obchodzi. Eee. Okej. Napiszę, czy chcecie, czy chcecie, żebym dalej to nagrywał. Uff. Da, wiecie, bo to też jest ważne, co nie? Czy chcecie, żebym dalej to nagrywał, czy nie? Ach. Pamiętajcie tylko o ankiecie. Jak jej nie zupełniliście, to zupełnijcie, proszę bardzo. Proszę, prosiłbym. Jezu. Bo to jest bardzo ważne. U, może tak? Nie wiedziałem. Bum. A, pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, po prostu pamiętajcie. No, w końcu normalny kontroler. No i to ja lubię, no. Hmm. Ale zejdę jeszcze na dół. Bo myślę, że coś tutaj jest ukryte. E, dobra. To było dziwne. Nie wiem, o co chodzi. O nie! Nie, zapomniałam, że to taki ten... I, i tylko... Idzie, idzie, idzie. To jeszcze jak szybko. Lepiej się, czy chcecie, żebym nagrywał tę grę. Jakim to? Teraz już się to nie da wrócić, super. Nieważne. Mm. Dobra. To jest specjalny odcinek dla widza. Co ja będę właśnie robił takie specjalne odcinki dla widzów. I to będzie dosyć rzadkie, już wam mówię.
Bo odcinków na widza specjalnie dla widza. Okej, patrzcie, teraz nagram kolejny odcinek z Distraint, co nie? I potem znowu kolejny odcinek dla widza. Jezu, jakie to jest denerwujące, znowu na spawna idziesz. No nie, ja, ja tego nie wytrzymam. To jest zbyt, zbyt denerwujące. E, ten widz chyba naprawdę chciał mnie wkurzyć. I to widać. Bo kurczę, nie mogę dosięgnąć tego głupiego muchomora. Muchomorze, chodź tu! No nie no. Nie no, ja nie mogę. Ja już się wkurzyłem na maksa, już wam mówię. No tak, przecież mogę na ścianę polecić. No właśnie. O. I, no kurczę, idź na tą ścianę, kurczę. Nie, ten widz naprawdę chciał mnie wkurzyć. No, wziąłem muchomora i oczywiście musiałam zginąć. Nie no, ludzie. Ja, ja, ja tak się nie bawię. No. Dobra, yeah, jest. Pamiętajcie, że będę tworzył rzadko te odcinki dla widza, specjalnie dla widza jakiegoś tam. I będę po prostu losował. Napiszcie na przykład... E, uuu, takie specjalnie wąsy są, mogę tak robić, dobra. Szybować jakby. Okej, nieważne. Okej, jak już wam mówię, to tak. Mm, będę też losował oczywiście ludzi, którzy e, będą mieli takie jakby odcinki specjalne do widza, specjalnie ode mnie. I po prostu będę je losował poprzez. Po prostu napiszcie, e, na przykład napiszcie jakąś liczbę. To będzie pierwszy, niech napisze wtedy jeden, jak, jak ma, jak ma jakąś grę, którą bym chciał na niego nagrać. Kto drugi, ten napisze e, literę dwa i napisze od razu nazwę gry. Tak samo jak i pierwszy z pierwszym. I po prostu tak dalej, wiecie, trzy i ten. I po prostu będę specjalnie nagrywał odcinki dla, e, ten, dla moich widzów. A przed teraz specjalnie nagrywam odcinek dla tego widza. Oczywiście jak się wylosuje znowu ten sam widz, to oczywiście też znowu tak znowu będzie, że będę nagrał na niego jakiś odcinek z gry. A, no dobra, pamiętajcie o tym. Tylko zauważyłem, że jak ja o coś się pytam, to w ogóle komentarze nawet się nie pojawiały i to trochę wkurza. Można powiedzieć. Nie chcę mi się brać tego muchomora. Nie, zostaw tego muchomora w spokoju, bo mnie to już wkurza. Naprawdę to już mnie wkurza. Chcę jak najszybciej lepiej to przejść, a nie. Bo widzowie też mogą się zdenerwować w końcu, tak? W końcu, yeah! Przeszedłem ten level. Next.
Z jakimiś miśkami, no ja nie mogę. Okej, maksymalnie dziś e, to będzie taki dziewięciominutowy odcinek. Sorki widzu. A dobra. Kiedyś grałem w tą grę, więc wiecie, mam trochę... Jakby jestem trochę doświadczony w tą grę. Ale też się niedoświadczony. Bo nie umiem tego, kurczę, przejść. A, trzeba trzymać palcem, dobra, bo trochę mi się zapomniało, bo dawno nie grałem. Więc wiecie, można trochę zap zapomnieć. I ja to kurde przejść. A dobra. Już nie wiedziałam, jak to przejść, a to wystarczyło tylko to zrobić. Dobra, jestem, super. Nie, pamiętam to, to jest wkurzające. To jest ten typu, co mnie goni. Ja go nienawidzę. Szybko, szybko. Uff, udało mi się. Ja. Jak szybko przechodzę, to to lewala. Jak mówiłem, jestem doświadczony w tą grę, ponieważ kiedyś w nią grałem. No. O nie! Co jest? No nie gadajcie, że to tak jest, no. A więc pamiętajcie, żeby napisać jakąś grę, którą chcecie, żebym nagrał. Eee, oczywiście cyfrę. Jakąś. Tylko nie może być, że jeden widz na przykład napisze trzy i kolejny tekst e, znowu trzy. Bo to tak nie działa. W jednym odcinku dla was albo ten, to wiecie. Więc napiszcie po prostu jakąś losową liczbę. Jak ktoś się pisze trzy, to ten na przykład napisze cztery, tak? Że to tak było. Nie, no to jest za trudne. Kurde. O, udało mi się. To się, co jest grane? Udało mi się. Udało mi się. Nawet nie wiem, jak ja to robię, ale jakoś mi się udało. Okej, idziemy. Uff. Jezu, mógłbym zginąć. Zaraz minie dziewięć minut. No, więc pamiętajcie o tym, że mogę na was zagrać w specjalnym odcinku. Tylko musicie napisać, że tego, że, że jaką grę, no, mam zrobić. A nie, przecież żadnej, żadnej gry nie napiszcie. Jezu, może, może przestań ciągle o tym samym gadać. To też dla mnie już się robi, dla mnie samemu to się robi wkurzające. Dziwne, wiem. O ja. Jesteśmy. Co jest? No nikt mi nie mówił, że tutaj będzie jakiś ten ziomuś, no. Ja go nienawidzę. Nikt mi nie mówił, że on będzie, no.
Nawet ten widz. No kurczę. Nie, więcej już ja gram w takie typu gry. Nie gram! Ja na pewno tak żartuję jak zwykle. Pewnie mówię, że nie gram i tak potem, potem będę w to grał tak samo jak Roxy w parkura. Nieważne. No kurczę! Jezu, no Jezus! Ten widz naprawdę y, lubi mnie denerwować, widać. O nie, bo to ten ukoleś, dobra. Bo to on. Ale go uniknąłem, widzieliście? Jestem koksu. Proksu. Ja tam nie idę, ja idę teraz do mety. O nie! Siomi stąd, nie dogonisz mnie. Ty potworze. Nie! Serio, czy ja tam miałam iść? Serio? Jezu, nie no. Ten widz naprawdę lubi mnie chyba denerwować. Nie no, ja już się na maksa wkurzam, ja już to nigdy nie gram. Jezu, no. Już minut odcinka to jest. Zaraz zobaczę. Co? Ja takie coś przyszedłem na to, to nie mam, nie patrzyłem X D. Dobra. Steamy! Pokémon! Sun and Moon. Okej, widzę, że to jest dziesięć minut, więc do zobaczenia. I pamiętajcie, że mogę specjalnie nagrać dla was odcinek, tak jak podałem w instrukcji. I proszę was, zagłosujcie na tą ankietę, bo to naprawdę jest dla mnie ważne. Więc do zobaczenia.